Siema, to Szybki. W dzisiejszym odcinku co lepsze, perlit czy wermikulit na outdoor? Rzecz jasna. <clears throat> I tak, zdecydowanie jeśli chcemy zachować wilgoć gleby na dłuższy czas, <laughs> no to wermikulit. Nie tam jakieś hydrożele, co tam u niektórych youtuberów możecie usłyszeć, bo to jest igranie z naturą. My chcemy wszystko naturalnie. Wiadomo. A więc żadnych pochłaniaczy wilgoci, żadnych kurde żelów, hydrożelów, takich badziewi tutaj <laughs> na tym kanale nie znajdziecie. Tutaj tylko w pełni natura. <laughs> Nawet kurde, jeśli się da, to żadnych nawozów. <clears throat> No ale wiadomo, tutaj teraz mamy takie klimaty, że tutaj pada raz w tygodniu, może raz na 2 tygodnie. A więc na pewno nie chcemy ciągle biegać na spota i ciągle podlewać, to jest oczywiste. Dlatego wermikulit polecam bardzo. Bardzo polecam wermikulit na outdoor. Już po pierwszych dniach zauważyłem. Przychodzę po 2 dniach mega gorąco, a wody wlałem tylko ciut. Tylko ciut, bo miałem jedną buteleczkę na kilka dołków. I tylko wlałem tyle, ile trzeba tam. I wiadomo, od nasiona zacząłem. <clears throat> I zdecydowanie wermikulit. Przyszedłem po tych kilku dniach <laughs> i nawet po takiej małej ilości wody, kurde, miałem wrażenie, że gleba jest tam wilgotna pomimo wszystko, nie? No mega. Także zapamiętajcie tą nazwę, jeśli chcecie mieć wilgotną glebę pod krzaczorkiem jak najwięcej czasu. Wermikulit. Tak, swego czasu jeszcze myślałem, że perlit jest lepszym rozwiązaniem, ale nie, nie. Tylko i wyłącznie wermikulit. Amen.